Dzień dobry. <laughs> To jest fajne słowo, które jakby daje taką pozytywną afirmację, że ten dzień będzie dobry, <laughs> że ten dzień jest dobry. Dlatego bardzo lubię to słowo i często będę do was mówił dzień dobry. I w tym dobrym dniu i w tym dobrym miejscu z tą dobrą energią witam was bardzo ciepło. Zobaczcie, jaki kwiatek piękny. Bomb voyage. <laughs> No i generalnie słuchajcie, e, dzisiaj tak się zastanawiałem nad tym, że znaczy zastanawiałem, przyszło do mnie ta myśl, która już, że tak powiem, dawno została wykreowana w moim umyśle a propos największego kultu, jaki jest na świecie. I to jest kult śmierci. I w społeczeństwie mamy kult śmierci. Zobaczcie taki przykład. Mamy jakiegoś znaną osobę. No i ona sobie tam jest. Czasami ma jakiś koncert, załóżmy, jest to piosenkarz. O, taki Krzysztof Krawczyk. No i generalnie Krawczyk sobie tam jest. Okej, czasami się o nim usłyszy. Ale co się stanie, jak Krzysztof Krawczyk umrze? Fuu! <laughs> Nagle cała, kurde, planeta się trzęsie i wszyscy słyszą o Krzysztofie Krawczyku. Krzysztof Krawczyk umarł, zmarł, śmierć. <laughs> I nagle, wiecie, jest na pierwszych stronach gazet. W telewizji mamy wypadki, tragedia, umarło tyle osób na jakiejś tam ulicy. Albo pandemia, ile osób dzisiaj umarło, zmarło, odeszło z tego świata. Śmierć, śmierć, śmierć. Wszędzie jest śmierć. W społeczeństwie mamy największy kult śmierci. Wychwala się śmierć. Wszędzie się pisze o śmierci, wszędzie się pisze o zgonach, o chorobach. I to też się manifestuje potem w tym, jak żyjemy. Bo W tym kulcie śmierci to można właśnie widać na zewnątrz w wiadomościach czy w mainstreamowych jakichś tam mediach, ale też można to widać, znaczy <laughs> można widać, zauważa się to w ludziach, których się spotyka i też samym sobie, bo to, w jakim środowisku żyjemy, to takimi ludźmi się stajemy. I widać to na przykład w tym, że ludzie się boją. Ludzie się boją po prostu robić nowe rzeczy. Ludzie boją się zmian, a strach przed zmianą to jest strach przed śmiercią, gdyż e, załóżmy, jeżeli chcesz coś zmienić w życiu, chcesz pojechać w nowe miejsce, chcesz zmienić pracę, chcesz poznać nową osobę, to wszystko wymaga od ciebie pójścia w nieznane. Pójścia w coś, czego nie znasz, czyli pójść, czyli to samo jest ze śmiercią. Jeżeli umieramy, idziemy w nieznane. I tak samo mm, mamy nasz umysł, nasze ego, które się identyfikuje z jakimiś danymi przekonaniami o samym sobie. Jestem taki, taka, yy, mam taką pozycję, albo robię to, to, to i w tym jestem dobry i to robię. I jeżeli chcemy zrobić coś nowego, to jest strach przed tym, że ta nasza identyfikacja, ta nasza tożsamość zostanie zmieniona albo umrze. Pójście w nieznane to wyłączenie umysłu, bo umysł, nasze ego działa na tym, co zna i powtarza schematy. I to jest dla niego, e, on wtedy ma kontrolę. A jeżeli idziemy w nieznane, on nie ma kontroli, bo nie zna tych nowych rzeczy. Dlatego się boi i wtedy on umiera. Nasze ego umiera. A śmierć to jest nic innego jak śmierć ego, bo my jesteśmy wieczni i energia, świadomość nie może zniknąć. Może się tylko transformować. Więc mm, to, że boimy się zmian, to jest naturalny, znaczy nie naturalny, to jest po prostu śmierć, e, Boże, lęk przed śmiercią. I potem widzisz ten lęk przed śmiercią w tym, że dziewięćdziesiąt osiem procent ludności żyje w strachu. I większość... No i to się potem manifestuje właśnie w chorobach i w tym, że po prostu umieramy. A dlaczego umieramy? Bo wszystko stwarzamy myślą. To, na czym się skupiasz, to przyciągasz. To, na czym się skupiasz, to rośnie. I jeżeli żyjesz w strachu, to skupiasz się właśnie na śmierci i umierasz. I starzejesz się, twoje ciało się starzeje i dajesz sygnał do swojej podświadomości, że umierasz. Skupiasz się na śmierci, przyciągasz śmierć. I przy, potem przychodzą choroby, potem pojawia się starzenie organizmu i potem masz jakieś osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt lat i umierasz. O ile nie bałeś się za mocno, bo dużo ludzi umiera dużo, dużo wcześniej. Chyba średnia zgonów, nie wiem, sześćdziesiąt procent? Znaczy może sześćdziesiąt lat? siedemdziesiąt? Nie wiem, nigdy tego nie sprawdzałem, ale tak coś mi świta w umyśle. I to wszystko jest właśnie przez ten kult śmierci.
A jeżeli umierasz teraz, <laughs> czyli jesteś obecny, obecna, czyli robisz nowe rzeczy, czyli jesteś wolny, wolna od blokad energetycznych, czyli jesteś po prostu wolnym człowiekiem, to wtedy żyjesz wiecznie. Jesteś wiecznie zakorzeniony w chwili teraźniejszej i wtedy wiecznie po prostu jesteś. Jesteś też wtedy radością, bo jesteś życiem. Życie to radość, życie to wzrost, życie to miłość. Czyli skupiasz się na życiu i te życie jest wszystkim, co znasz, wszystkim, czym jesteś, jesteś życiem. I może być właśnie albo życiem, albo śmiercią. I strach to śmierć, a życie to miłość. I mamy największy kult na świecie śmierci. Kult strachu, który opanował, jak wcześniej wspomniałem, dziewięćdziesiąt osiem procent ludności. Mniej więcej mówię. <laughs> Więc e, zastanówmy się wszyscy, czy, czy na pewno chcemy umierać? Czy nie lepiej żyć? <laughs> Ja wybieram życie, dlatego jestem w takim miejscu jak tutaj. Tutaj jest życie, tutaj wszystko rośnie i tutaj nie ma po prostu tej mm, negatywnej, niskiej energii strachu, czyli energii śmierci. I to też się manifestuje właśnie w tym, że wyniszczamy naturę, że pojawiają się choroby, pandemie, że pojawiają się e, jakieś katastrofy klimatyczne poprzez właśnie, jak wcześniej wspomniałem, wyniszczanie natury, wycinanie lasów, wymieranie gatunków zwierzęcych. To wszystko zaczyna się od ludzi, którzy tą ziemię psują właśnie poprzez strach, który wynika z tego, że ktoś ten strach nam narzuca, żeby nas kontrolować. I oczywiście to jest e, też mm, naturalny cykl ewolucji, że ten strach się tu pojawił, te cierpienie całe i w ogóle po to, żebyśmy się wznieśli ponad to i wyewoluowali jeszcze wyższe istoty i mieli jeszcze więcej miłości w swoim życiu. Ale żeby właśnie uchronić się od tego strachu śmierci, to właśnie róbcie nowe rzeczy, umierajcie codziennie. I tu mam na myśli śmierć ego, czyli pójście w nieznane, odkrycie siebie, odkrycie swojego wewnętrznego świata poprzez medytację, poprzez oddychanie i robienie nowych rzeczy, poprzez po prostu bycie tu i teraz, poprzez odkrywanie, poprzez życie pełną piersią, każdego dnia, każdą chwilą. Do tego was zachęcam i pamiętajcie, że energia jest mm, Przejść, nie przejściowa, e, zaraźliwa, że tak to powiem. Wszystko jest energią i cokolwiek oglądacie, z czymkolwiek jesteście obok, to w to się zamieniacie. Słuchając teraz mnie, zamieniacie się w energię, którą ja jestem. A słuchając e, media, gdzie mówią o strachu, to ten strach na was przychodzi. Będąc ludźmi, którzy żyją w strachu, ten strach na was przychodzi. To widać, jak się pojedzie do miasta i właśnie z lasu, gdzie tutaj człowiek jest rozluźniony, człowiek jest życiem, człowiek jest zdrowy, jest wewnętrzna harmonia, spokój. A potem wraca się do miasta i człowiek czuje się zmęczony i taki shaky trochę. I to właśnie pokazuje, jak energia na nas wpływa. Wszystko jest energią, jedzenie jest energią, to co oglądamy jest energią, to co słuchamy jest energią, to na co patrzymy jest energią, to co robimy jest energią. I albo będziemy wzrastać w energii miłości, która jest naturalną w naturze, w miło- naturalną energią w naturze i będziemy właśnie wracać do korzeni, dbać o siebie i dzielić się tą miłością, zarażać miłością cały świat i niech ten kult miłości teraz po prostu będzie number one, jeśli chodzi o popularność kultów na ziemi, a nie kult śmierci. Więc wszystko le- zależy, wszystko leży w naszych rękach, czy chcemy umierać, czy nie. Więc żyjcie tutaj, żyjcie teraz, skupiajcie się na życiu i wtedy będziecie żyć wiecznie, kochani. <laughs> Życzę wam wspaniałego dnia, przesyłam dużo pozytywnej energii i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Subskrybujcie ten kanał, dawajcie lajki w górę i peace and love.